Aha, okej. A, od jeden dziewięć
Witam panie trenerze, czy mógłbym prosić o komentarz do meczu?
No na pewno przede wszystkim ciężkie warunki pogodowe dzisiaj, ale nie chcę się tłumaczyć. Po prostu to, co dzisiaj zagraliśmy, jeżeli chodzi o samą grę w piłkę, o to mam pretensje do chłopców. Myśmy trzech podań nie wymienili, nie wymieniliśmy w, w, w tym meczu. Wszystko chcieliśmy grać długą piłkę, głowy przegrywaliśmy, zbijana piłka, szedł kontratak. No nie wiem, co się stało dzisiaj z środkiem pola, nie wiem, co się stało z obroną. Bez konsekwencji, bez taktyki, bez, bez, bez wiary w cokolwiek. No próbowali napastnicy coś tam szarpać, ale to było zbyt mało. <laughs> Rozciągnięci, daleko od siebie. A jak mieliśmy piłkę, pozbywaliśmy się jej natychmiast trzy sekundy. No, no, no nie wiem, co powiedzieć po takim meczu. Takiego meczu, odkąd jestem w Żaganiu, jeszcze, jeszcze nie zagraliśmy. I, i dzisiaj po prostu byliśmy cieniem dla, dla, dla Ruchu Zdzieszowice i nie, i nie zasłużyliśmy nawet na, na, na jakąkolwiek pochwałę.
Szybko strzelona bramka mogła ustawić mecz pod Żagań, tak się jednak nie stało.
No tak, układa nam się bardzo dobrze mecz, strzelamy bramkę z niczego w dwudziestej sekundzie bodajże. Trzeba to po prostu konsekwentnie złapać z tyłu, wybronić. No, no nie wiem, co się dzisiaj stało. Daliśmy, oddaliśmy zupełnie inicjatywę przeciwnikowi, nie umieliśmy się utrzymać przy piłce. Same straty, zmiany, no to Kuba Reimer co dał zmianę, to do sześciu liczyłem, pierwszych sześć kontaktów z piłką, sześć strat. Dalej już nie było sensu i, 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 i no bez komentarza, no po prostu musimy się z tego podnieść, mamy bardzo ważne spotkanie u siebie. No. Dobrze, że zagraliśmy ten mecz na wyjeździe, bo, bo, bo trzeba by było bardzo przepraszać kibiców za taki mecz e, u siebie, bo no, no to tragedia, katastrofa, nie, pozwa- nie poznawałem swoich piłkarzy na boisku, no, no totalnie bez sztycha.
cztery sześć. To serce bije. Pasja.
Trenerze, yy, gratulacje kolejne, wysokie zwycięstwo w na, na naszym stadionie. Czy mógłbym prosić o komentarz?
Na pewno cieszymy się, tym bardziej, że wygrywamy tutaj u siebie w domu. Dla kibiców, którzy przychodzą. Mecz na pewno bardzo trudny i w pierwszej połowie rzeczywiście daliśmy się zaskoczyć. Później jednak podnieśliśmy dobry fragment gry, potrafiliśmy to wyciągnąć na dwa jeden. W drugiej połowie Czarni trochę zepchnęli nas. Wiedzieliśmy, że to jest groźny przeciwnik, który potrafi grać na wyjazdach. Ale dzisiaj znowu zaowocowała ławka, zaowocowały zmiany. Co zmiana, to praktycznie poprawialiśmy jakość gry. Z każdą kolejną minutą to my zaczęliśmy dochodzić do głosu, gdzie końcówka była piorunująca, dwie bramki. No i w efekcie fajne, efektowne zwycięstwo. Cieszymy się, że mogliśmy choć trochę zmazać tą plamę sprzed tygodnia.
To, co pan powiedział, dobre zmiany yy, przyczyniły się też do zwycięstwa. Yy, poza tym chłopaki po szybko straconej bramce jednak podnieśli się z nawiązką.
Tak, tak, to co mówiłem. Kiedy tą bramkę tracisz tak szybko, jest czas jeszcze, żeby odrobić. Chwała tutaj drużynie, że podniosła głowę, zaczęliśmy grać w piłkę. Bardzo ładna akcja na jeden jeden, no bo piękne dośrodkowanie i strzał.
Strzał Buchały, no mówię, ostatnia na cztery, no to już naprawdę akcja filmowa, nie? Rozklepana praktycznie do pustej bramki. No tylko na razie się cieszyć, pracować dalej, z pokorą chodzić twardo po ziemi i pracować dalej.
Gratulacje. Dziękuję.
Dzięki której rośniemy w siłę.
Rolo, gratulacje. Kolejny mecz z bramkową zdobyczą. Jak skomentujesz to, co działo się dzisiaj na boisku?
No, cieszy mnie niezmiernie to zwycięstwo. Co mogę powiedzieć? Dzisiaj skrzydłowi zrobili swoją robotę. Świetnie zagrał Nakat, trzy asysty. Do mnie dograł przy pierwszej bramce, potem Kiluś bardzo dobre dośrodkowanie. Zderzyli się stoperzy, wpadła, więc można zaliczyć mu asystę. Potem znowu Nakat dograł Rogiemu trzy zero. Znowu skrzydłowy strzela bramkę, no i Nakat dogrywa Belisowi. Belis pierwsza bramka w sezonie, gratuluję. No i trzeba pogratulować całemu zespołowi, bo mecz był trudny. Dobrze zagraliśmy taktycznie, wyczekaliśmy rywala, jak objęliśmy prowadzenie, no i są trzy punkty w Zdzieszowicach, można powiedzieć, w pełni zrehabilitowaliśmy Zaturek, w którym wyjątkowo nam nie poszło, gra się nie układała. Dzisiaj myślę mogło się podobać i oby tak dalej.
Yy, powiedz, yy, dla kogo ta kołyska po pierwszej bramce?
Kołyska dla masażysty naszego, no oby mu się chowało w zdrowiu i, w zdrowiu i szczęściu.
Yy, a powiedz jeszcze, co stało się w osiemdziesiątej minucie? Jakaś kontuzja?
No zderzyliśmy się, niestety nie trafił w mój ochraniacz, tylko w kość. Myślałem, że jest coś bardziej poważnego, bo na początku ból był dość duży, no ale teraz wszystko wraca do normy. Myślę, że do soboty się wyleczę i, i gramy o wszystko.
To wracaj do zdrowia.
Dzięki.
Stres, motywacja, kibice.
Witaj Belis, brawo, pierwsza brameczka w sezonie. Ogólnie dobry mecz w twoim wykonaniu. Jak skomentujesz dzisiejszy mecz?
No dzięki. W końcu powiem szczerze, że długo czekałem na tą bramkę, chyba już ponad półtorej roku, jak, jak nic nie strzeliłem. No mecz nie ułożył się nam to od, można powiedzieć, od pierwszych sekund, bo Żagań od razu w, w pierwszej akcji strzelił bramkę. Ciężko nam później było cokolwiek stworzyć. No ale na szczęście udało się strzelić pie-, pierwszą bramkę po dobrej wrzutce Tomka Kasprzyka. Rolo wykończył. Później druga, szczęście nam dopisało. No i później już druga połowa to żeśmy się cofnęli, czekaliśmy na kontrę i później no, dwie ostatnie nasze kontry podręcznikowe i udało się strzelić trzecią i czwartą bramkę.
Gratuluję.
Dzięki bardzo.
To H K S, Ruch Zdzieszowice.